Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku R.E.P.O z R.E.P.O. Jest ze mną Agnieszka, Żółw Ninja i Tomek.
Jestem! Żółw ninja.
Jestem, intro.
Pointrze!
Także słuchajcie, kontynuujemy, ja mam w ogóle jeden życia, więc pozwólcie, że ja wezmę sobie apteczku.
Przestań biegać.
Jedną.
Ja? A ja nie wiem, czemu ja biegam.
Weźmiemy sobie to. No.
<laughs>
Wszystko, żeby mieć staminki. I lecimy. Agnieszko, pamiętaj, żeby dokładnie przeszukiwać pokoje. I ja powiem jeszcze jedną rzecz, bo ktoś tam się powiedział, że to nie lepiej grać na TS-ie. Słuchajcie, o to w tej grze chodzi, że to jest gra z proximity chatem, czyli im bliżej siebie jesteśmy, tym lepiej się słyszymy. Jedyne, co możemy, to ewentualnie, jeżeli nie możemy się znaleźć, to po prostu się mówi, że się nie żyje, albo coś w tym stylu, tak?
Nie. Ale czemu? To właśnie tylko zabawa, że nie wiemy, czy żyje, czy nie.
Ale jeżeli wiesz, później i tak kupimy upgrade, więc będziemy wiedzieć, czy ktoś żyje, czy nie.
Ty, a wiesz, że podobno jest taki mod, że ktoś nawet jak umrzył, to może pisać, ale ja nie wiem, jak ten mod się nazywa. I nie wiem, czy byśmy go chcieli.
Chyba jest coś takiego, no. Chyba jest też taki mod, że ktoś może mówić nawet po śmierci, tam gdzie jest, tam gdzie leży.
O,
Więc też by można było ewentualnie to ogarnąć. No ale dobra, my szukamy, a ja wam przypominam oczywiście o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadajcie na socialki, linki macie oczywiście w opisie.
no to jeszcze lepiej.
I komu dziękujemy?
Wspierającym!
Wspierający!
Dokładnie tak.
<laughs> O. Tak.
Zobaczymy, co nam się tutaj dzisiaj uda zrobić. Mam nadzieję, że
Shine bright like a diamond. Shine bright like a... O, posąg.
Luigi, chodź tu.
<laughs> Mario.
Luigi, masz czapkę Luigi'ego.
Ja wiem.
Mi Mario.
O, patrz.
Mi amore, mi amore.
Diamond. Nie, oj.
Dla ciebie, no jest.
Patrz.
Espresso macchiato, macchiato, por
Uważaj!
Co?
favore.
Pękło.
Mi nic nie pękło, uwierz mi.
Uważaj! No!
No!
Aga!
No, to on!
Tam leci!
Wojtusialka!
O nie, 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 on tu idzie, on tu idzie.
Wojtusialka mi weszła.
<laughs> Nie.
No i super.
A ja go chciałam! <laughs>
No, ja go mam.
Diamonda mi zepsula.
Szkoda, że ja się boję.
O.
O cholera.
<laughs>
Kurwa, gdzie to mieliście?
Poczekaj, bo mam duże. No, no Wojtek!
No, to samo zaczęło żygać.
Niszczysz mi życie!
No, samo. Samo się błyska, samo się grzmi.
To się jakoś zmusza do żygania?
Posiekam.
Żygaj.
<laughs>
To jakoś...
Kurwa, ma pełen mikrofon.
Jezus.
Co?
Katana.
Ja to kurwa odniosę. Niech ona tam świruje tymi swoimi nożami, ja kurwa odniosę. 3000 drogą nie chodzi, macie kurwa. 3000, tak. Masz problem, kurwa, ty szponiasta chamico. Boże, jak my mamy mało życia i wszystkiego. Nie! O cholera, ona mnie teraz kilim. Co? To mnie pieprzyła.
Usłyszałem.
Cholera jedna.
Chociaż ten punkt jest blisko.
Ona tam poszła do punktu.
O nie, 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 ja nie będę żygać. Aaaa!
No co?
Kurwa! No popatrzyłem się na ciebie!
Ty się dekiel, Jezus, drze mi się do ucha. To prawie jak w DBD, ja tobie.
No, bo wyskakujesz mi za winkla.
Tam w ogóle ta szponia...
A! Weź se załóż, załóż se.
Sam se załóż, chomico. Widzi?
Jest tu?
Nie wiem. Jest.
Kici, kici, tu koci. Żartowałem!
Tomek! <laughs> Kurwa. Chomico jedna. Przyprowadziłeś go tu.
Jak ty brzmisz!
Posłuchaj.
Jak po disco, ej! Żebym... Kuźwa, żebym ja na ciebie nie trysnął za chwilę, ty. Posłuchaj. Jezu, ale ty brzydka jesteś. No przestań na mnie przecież. Co ty to robisz? Zachowuj się trochę.
O Jezus Maria. Au! Jezu, jak się przestraszyłam. No dobra, już weź się uspokój.
Taka to niby dama.
A gdzie Wojtusialka poszła?
To jest... Weź zdejmij to z twarzy, bo...
No sam przyprowadziłeś to, chomico.
Niechęć... Niechęć mam już na ciebie, kuźwa.
<laughs> Kiedy to zejdzie?
Nie wiem, ale brzmisz okropnie.
Przysięgam, jak...
Jesteś paskudna, naprawdę.
Posłucha... Dzięki! Za cię obzigam, ty. Trzymaj mi włosy.
Wiesz, jak ty wyglądasz?
Jak?
O, poszło.
O.
No teraz ładnie.
<laughs> Po operacji. <laughs>
Jeżeli tak wyglądasz po pracy, to...
Po operacji, deklu.
A, po pracy?
Operacja. Operacja. Ej, jak Wojtek umrze, to ja kurwa nie ręczę za siebie. Idę zanieść rzeczy, kurwa. Ja wszystko kurwa zaniosę. Tak.
O. 5000. Ladnie. Gdzie te chomice? <clears throat> O, tu są rzeczy. Jak to Tomek nie widział? Mi amore, mi amore, por favore, mi amore. Wypieprzaj! Don't fucking touch me. Halo? Jesteście tu?
Halo.
A, dobra, żyjecie. Dobra, dobra. Mi amore, mi amore, por favore, mi amore, mi amore. Kuźwa, jestem głodna. Niekoniecznie wrażeń. <laughs> Ale żarcik tej. <clears throat> Mi amore. Uwaga, idę z próbką. <clears throat> Co to?
No gra ten... Się odpalił. Nie! Jezus!
Rozumiesz?
Rozumiem. Tak, to szafy trzeba.
Ty szma... You bitch! Wypieprzaj, kurwa, jeszcze raz mnie tknij! Taka, taka, taka!
Chowaj.
Uważaj, bo to... No spierda! You fucking... 3 razy mnie wziął. 3.
A co to jest?
Pająk.
A, pająk.
No ten, co skacze, tak.
Ja tu wyrzuciłem.
To nie jest normalne.
Poszedł?
Nie wiem. Zeżar mi.
Bo tutaj jedyne, co nam jeszcze zostało, to jest taki jebitny posąg, ale my go nie weźmiemy tutaj, trzeba będzie go przenieść.
Kuźwa,
Ja bym, słuchajcie, ja może pójdę to sprzedać, co?
Tak.
O, zamknąłem się, no.
Bo tu mamy 20 tysięcy.
A chodź do mnie, patrz.
A ja widziała? Ba, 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 ba! Nie! Ratować to!
No nie da się tego...
Kurwa, jak się nie da! Na bok!
A! Ja wyszedłem!
Weź tego szpona, ty zdzirko!
<laughs>
Ty co on robiła tam?
Franca.
Jesteś na łóżku, czy...
Na łóżku.
Ciężko będzie.
Ale ona chyba się na mnie sfokusowała, spróbujcie wyjść.
No bo ona cię widzi, Tomek.
No to dobra, to wyjdźcie z tym.
Wejdź pod łóżko, to ona se pójdzie.
A!
No.
<laughs>
Brawo. O Jezus, ja nie mogę. <laughs> Naprawdę nie mogę. Przysięgam. Ja nie mam...
Się prawie zakrztusiłam.
Ja nie mam siły. Ja nie mam siły. Jemu można... Ja nie wiem, jak do niego już mówić. Nie wiem, po prostu nie wiem.
O, Tomek Teklu.
No trochę tu podupiła nam tych obiektów.
No bo ona, bo to, no.
Ja wiem, tu było 20 tysięcy, jest 14.
To i tak nie, czekaj.
Tu coś wyleciało w ogóle.
Chodź, chodź chłopiu, chodź.
Poczekaj, poczekaj, bo tu coś wyleciało. A, ten gramofon.
Nie ma tej baby.
Musimy, wiesz co? Jak doniesiemy te rzeczy, to trzeba chyba jeszcze spróbować może ten jeden posąg przenieść, ten co tu stoi.
Coś spadło?
Tutaj. Tu, nie, nie, nie. Tutaj jak idź w lewo i tam na końcu korytarza coś jest. Weźmiesz to?
Czekaj, bo tutaj ten, jest ten, co żyga.
O mako.
<laughs> Tylko uważaj, bo jak obrzygasz rzeczy, to zniszczysz.
A tu jest pająk! Nic nie widzę, bo on mi tu żyga.
Kurwa, ptasior.
Dobra, Aga to wzięła rzecz i zostało nam tylko do przyniesienia. Aga, to przeniesiesz ten koszyk może?
Tak, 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 one momento.
Dobra. No, chyba nie bardzo.
Szpon tam jest, sorry, sorry, sorry. O my gardło. Tam jest szpon! Baba ze szponem.
No i nam niszczą. Dlaczego?
Niszczy nam?
Coś się tu poniszczy.
Co Franca.
Poniszczyło.
Ała, moje gardło, kurwa. Fuck that shit. Uważaj, bo tu ta baba łazi.
Łazi cały czas?
No, jest tu, jest tu. Ja nie wiem, czy ja... A nie, ten ptak tam jest. Patrz.
Łazi.
Jakby ją wziąć na lupę gdzieś. O.
To nie wiem. Może zniknie zaraz.
Znikła chyba.
Albo czekaj, wiesz co?
A nie, wróciła.
Czekaj.
Co zrobiłeś?
Halo, halo, halo.
Ona idzie do mnie?
Halo. Halo. Tu jestem, szmiro jedna.
Dobra, uważaj! Że cię nie zeżarla. A czemu ty ją bierzesz tam do tego wenta?
No i wróciła, nie wierzę.
O, idzie do mnie, dobra, chodź, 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 babo, chodź, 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 chodź. Taś, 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 chodź, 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 chodź. Taś, taś, taś. Babo, babo, aaa, ka, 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 ka. Ka, ka, kur, tu, kur, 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 kur.
Przecież Franca. Uważaj, bo ona poszła chyba za mną, żeby tam nie zaszła ci od tyłu. Gramo!
Ja pierdzielę. Dobra, walcz ten gramofon. Puść mnie, gramofonie jeden.
<laughs>
Siadaj tutaj, siedź.
Idę po ptasiora.
Dobra. Ja już go wziąłem.
Kurwa. A, wziąłeś. A.
Ja już wziąłem. Bo widziałem, że się świeci, więc... O.
Ja pidoję, co za runda tej.
Coś nam się strasznie trudne te rundy trafiają.
To prawda. Mi amore, mi amore, por favor. <laughs> Mi amore.
No dobra, tylko teraz będziemy musieli te dwa duże posągi dostarczyć, kurczę, do tych następnego, ostatniego punktu.
Ale Tomek będzie żył.
Uważaj, bo worek jeszcze wleci.
Nie, już jest, wszystko.
A, już dobra.
Mnie już gardło boli od tych wrzasków.
No co ty?
<laughs>
No bywa i tak. Dobra, ale musimy znaleźć w takim razie to drugie przejście otwarcie w sensie.
Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Tylko cicho, nie możesz mówić przy niej, bo ona nam szponem tu wetknie, rozumiesz?
Ty wiesz, od tego momentu powiedzieć już tyle słów?
Tak, ale jej nie widać, rozumiesz?
<laughs>
<laughs>
Tak myślałem, że pod którymś najbliższym stolikiem
Co?
Ja uczę się od niej.
ona chyba już poszła.
Co tam, jak tam?
Chyba. Dobra, nie ma jej. Tylko teraz tak, to ostatnie jest na samym końcu, więc trzeba przejść przez podwórko. I tam w ogóle z tamtej strony, w tamtym tym jest jeszcze ten posąg jeden duży.
Czyli łącznie mamy dwa posągi, tak?
Tak. A 52 tysiące na mapie jeszcze teoretycznie zostało.
Mi amore, mi amore, por favore.
Z tymi posągami czy bez?
Nie wiem, bo to pokazuje ci randomowo, ile jest na mapie.
O, słyszę ten, orkę. Orka, orka, orka. Hoj!
Czyli zostały tylko te dwa posągi.
No.
No, życzę nam powodzenia.
No to ja mogę być żywą tarczą.
Oho. <laughs>
Aha, ten posąg w ogóle tu leży.
Aga, czekaj.
Mhm.
Co?
Mhm.
Znaczy ja widzę, co ty robisz, ale co Tomek?
Dobra, ja go spróbuję przenieść.
No ja tam ten zrobiłem Wojtkowi.
Co?
Pękło.
Się nie szkodziłem.
Nie.
<laughs> A gdzie on tamten?
Spróbujcie tamten przenieść. Tam, w
Tam.
A tam, o Jezu, tam jest daleko.
tamtej strony. Tomek będzie wiedział. Co tu się stało z tym pomnikiem? Dlaczego? Halo!
<laughs> Wojtek dzisiaj w tym odcinku <laughs> przychodzi sam siebie.
No zostawmy go tam najlepiej.
<laughs> Ej, ty! A, dobra, nieważne.
Chodź tu.
Co?
Bierzesz za twarz czy za dupę? <laughs> Nie twoją!
<laughs> Za twarz.
Się odwróciłaś nagle.
<laughs>
Chodź, Jezu. Bierzesz za głowę czy za dupę, Aga?
Łapaj, chamico.
Bóg się odwraca dupą do mnie.
Łapaj, ty tam nie gadaj, ty tam tyle do mnie. Rozumiesz?
Chodź. Zróbmy to lepiej niż Wojtek. To idziemy. Znaczy, ja na pewno.
Dobra, ale... <laughs> Ty, ale poczekaj, delikatnie, delikatnie połóż.
Obróć. Ale ty nie powiedziałeś już tam?
No, miałeś trzymać.
Delikatnie!
No, ja puściłam twoje... Dobra, chodź.
Przecież moje było puszczone.
Chodź. Co się puściło, to jest puszczone.
Ty się nawet puścić nie umiesz.
Chodź.
No podnieś do góry. No i teraz czekaj. Czekaj!
Czekaj, ryjem zawadziło. Ej, nie mogę.
No musiałaś tym ryjem.
Poczekaj, bo ja muszę... O.
Prosto.
Mów mi, gdzie jest przejście tu?
Prosto, tak. Weź se oddal na scrollu.
Nie.
Czy ty kuźwa nawet łóżka nie widziała? No wychyl, w drugą stronę masz przejście. Aga!
<laughs> Ja nie umiem w klawiaturę, hopiu, daj mi żyć. O Jezu, jak mało zostało.
Czekaj. Podnieś. Dobra.
Mów mi, gdzie mam przejście.
Oddal se, bo ty tylko widzisz w lewo.
Czekaj, jak oddal se?
Prawo, lewo, kurwa, twoje prawo. Dobrze. Czekaj.
Słyszycie mnie?
Gdzie teraz?
Tutaj chodzić po tym podwórku.
Twoje lewo. Ja pierniczę, za chwilę będę w tych kierunkach gadać jak Wojtek.
Tu? Tu? Tu?
No w lewo, no.
Tu?
Możecie iść teoretycznie.
No.
Tu?
No. Weź powolutku. No.
Tylko słuchajcie, ile to jest warte?
Dobra.
Teraz już dwa.
12.
<laughs> Czekaj.
Co?
Aga, bo staje!
Ile to jest warte?
Wojtek, poczekaj, bo postawiła przed chwilą. Staję go, czekaj.
Nie dowiem się.
Kurwa, Wojtek, mów dalej! Już 6! Jeszcze 5 minut pogadaj z nami, przyniesiemy 0.
Ja tylko przypominam, że potrzebujemy 9000.
No to masz...
Wojtek, chodź potrzymać tu.
Nie masz.
Co wy tu robicie?
Weź to potrzymaj.
Trzymam.
O, dobra, dzięki.
Bo to nie będziemy mieli, bo potrzebujemy 9 koła.
I co teraz?
No jest jeszcze 5 w tym. Pieniążkach.
No, ja pierdolę. Wojtek się wyśmiał mnie i zginął.
Gdzie jego głowa?
Tu.
A nie, koleś.
Nie, to jest do wora. Przecież to się kurwa tak nie da. Jakieś straszne te potwory. Cześć, często tu bywasz? Gdzie jest wózek w ogóle? Where is the wózek? Nie no, nie zrobimy tego. Ja!
Aga? To przestań.
Jezus! No posiekaj!
Słuchaj. Czy nie ja żygam, tylko ty żygasz. Widziałaś jego głowę?
Już zaniosłam.
No dobra. Tamta, ten, zniszczyło się.
No i co teraz?
Nie wiem. Chodź do auta, zostaniemy zranieni.
Nie zrobimy tego. Wytyfy. Nie, to nie tu. A tu jest wózek tej. Ja i moje telefonie w drzwi. Kurw. Tomek?
A tu jesteś.
No, za mało mamy. To jest 5000.
Znaczy ja zawsze myślałem, że Wojtek jest więcej wart, ale...
<laughs> Patrz. Ile nam brakuje? Około 3. <laughs>
<laughs> Ile brakuje? I takie kółeczka. Ale co możemy zrobić?
No nie wiem, no czekaj, no zobaczymy, czy jeszcze coś jest, jak nie, to nie wiem.
Nie mów do mnie jak biegniesz, że ci nie słyszę przecież, co?
A, że musimy coś jeszcze znaleźć, jak nie ma, to nie wiem.
Ale już chyba nic więcej nie ma.
No jak... Jak może nie być? Kogo?
Malejko!
Co?
Stanimy, Boże. Biegania nie mam! O Jezu.
Stanina.
Staniny! Jak się nazywa?
Ej, szkoda, że nie możemy napidać tych potworów.
Staniny! Kurwa.
Co?
Co za baba. O, patrz! Tomek może tu w tych szafkach, patrz. Wow, kurwa. Nic nie ma. Trzeba szafki przeszukać. Tu na bank coś będzie, gdzieś.
Mhm.
Trzeba szafek szukać. Chociaż wątpię, że my to zrobimy. Byśmy zrobili, gdybyśmy <laughs> donieśli, ale... <laughs> Tragedia. Dzięki.
A, to nie to. Nie, go tu nic nie ma.
Tu nie ma, że...
To Wojtek już mówił, że to już nic więcej nie ma.
No nie ma.
Ja mu wierzę.
<laughs> Ty mu wierzysz. No nie ma. Wszystko przeszukane. To my się poddajemy?
No to odjeżdżamy. No, a masz jakieś inne wyjście? To się nie da.
O, patrz, rzecz! Widziała ja rzecz! O, rzecz.
Pobiegła.
Tu.
Kuźwa, ja do ciebie wbiegłem.
Ej, tam jest szczota.
Jaka szczota?
Szczota tam. Cicho, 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 teraz cicho.
Przestań mówić.
Cicho. Chodź, chodź. No.
Ty, Pajpi, gdzie jesteś?
Tu, <laughs> tu jest szczota, tylko żeby nam nie pękła. Tu u góry.
Co?
Szczota tu jest.
No widzę.
Czemu nie mogę jej wziąć? Czekaj, weź się zrób mały.
Ech!
Nie wiem.
Ale ta szczota była normalna, czy ja trapa?
No, normalny taki żółty punkt na mapie. Weź jak sobie otwórz, to tam gdzie ona łazi, widzisz żółty? Co to?
Ten, co zmienia głos.
Czekaj, jak ja bym to wzięła i ją obrzygała, kurwa? Chodź, chodź.
A spróbuj.
Nie! Uważaj! Przecież się posikam, kurwa. <clears throat> Ja kurwa nie porobię. Chyba że ona mnie! Masz problem. Masz kurwa, żrij moje żygi. Ty, ja nie wiedziałam, że taka skoczna baba. No dawaj! Nie, no to jest bez sensu. To już jest bez sensu tej. Dobra, idę kurwa zginąć. Ja mam ginąć? To jest bez sensu, bez sensu, bez sensu. Ja idę kurwa ginąć. Przecież tu nic nie ma. Gdzie ta Franca? O psycholu weź spieprzaj. O, ty szma... Lepiej ci kurwa? Gdzie ona teraz znikła? Nie będę mogła zginąć. Nie, no mnie po ebie zaraz ta gra. Nie, no tu już nic nie ma. To jest dwora. Moi współtowarzysze, czy ja mam zrobić self-destructing? No tu już nic nie ma.
Umieraj.
No nie ma jak. Dobra, jak to się... O! Bye, bye, bye!
Hasta la vista.
<laughs> No, self-destructing.
Jak ty się zabiłaś?
No w opcjach masz self-destruct.
<laughs> Nawet kurwa potworów już nie było.
Ale powiem tak, bardzo trudny nam się, w sensie inaczej, zbyt duża wartość była produktów w
W tym jednym jednym.
tych dużych pomnikach,
Tak. No właśnie.
To było bardzo źle moim zdaniem rozdzielone.
Gdzie jesteś? What? Wow, wygrała ja! Patrz, Tomek, to się tak robi, widzisz? Patrz.
No. Wydupiłaś nas z mapy.
<laughs>
Loser.
A ja was szukam tej.
Loser.
<laughs> Tak, jestem king of the loser.
Jak ty żeś z tym kijem baseballowym tak rzuciła mocno?
Nie wiem.
Nie wiem. <laughs> Napidajałam, kurwa, lewo, prawo. <laughs> Powiem tak, co to było, co to było?
Nie wiem, co to było, ale w następnym odcinku zaczynamy od nowa.
Tak, jest, jest, jest.
Także oby było dobrze w next...
Lepszy rzut.
Tak, lepszy rzut. Także słuchajcie, my wam za dzisiaj dziękujemy. Była oczywiście Agnieszka, był Tomek.
Bam!
Byłem.
Także słyszymy się w kolejnych odcinkach, więc trzymajcie się, cześć i
Pa, pa!
Pa, pa.
pa pa!